Znają. Chciałem się podzielić, bo w piątek, z piątku na sobotę była modlitwa i przychodziły mi myśli, żeby tu w ogóle nie przyjeżdżać, weź to odpuść, że to jakieś takie dziwne, no nie. I potężny ciężar miałem na sercu, po prostu mnie to tak przygniatało, że mówiłem: Boże, no po prostu nie dam rady, no nie, tak ciężko. Ale zebraliśmy się, pojechaliśmy się i podczas tej po prostu uwielbienia, modlitwy każdy przeżywał Boga tak jak na swój indywidualny sposób. I powiem wam szczerze, że im głębiej wchodziliśmy w modlitwę, im głębiej wchodziliśmy w obecność Boga, to ten ciężar się zmniejszał i on się coraz bardziej zmniejszał. I ja wierzę, że Bóg mnie po prostu uczy wychodzić z izolacji, że mi pokazuje, żebym się nie bał ludzi, bo naprawdę przez wiele lat byłem zamknięty, a w tym kościele jakoś dzieją się zmiany, które nigdy w życiu się nie działy wcześniej w moim życiu.
Amen. Halleluja.
I po prostu On mi pokazuje, żeby się nie bać, no nie? Żeby nie żyć starymi zranieniami, tylko otwierać swoje serce i być jak Jezus, który jest urazoodporny. I pomimo wszystko, jak nawet upadnę, On mi mówi: idź, daję ci łaskę i idź po prostu. To jest niesamowite. Tym się chciałem podzielić.
Halleluja.
Dziękuję.